Witam w poradniku do gry Enshrouded. W tym odcinku pokażę Wam, gdzie znaleźć zwykły kamienny blok. Jest to odmiana właściwie podobna do niedbale ociosanego kamiennego bloku, tylko że po prostu wygląda bardziej jak nowy. Znajduje się on tutaj w ruinach mostu. Najlepiej dolecieć tam z pradawnej iglicy Wyżyny Koczowników. Tutaj sobie lecicie. I jak tutaj dojdziecie, tutaj jest też szepa obfitości. Taką drogą powinniście tutaj dojść. Oczywiście ta wersja jest krótka, link do długiej wersji będzie w opisie filmu, jeśli ktoś woli dłuższą wersję obejrzeć. Informacje o tym, że tutaj jest ten kamień, znajdują się nawet na moście. Tutaj znajdujemy taką notkę, która nam mówi o tym kamieniu. No tutaj jest ta notka. Gdzie materiał? I teraz musicie tutaj zejść na dół. I tutaj w tej skrzynce jest zwykły kamienny blok. Zwykły kamienny blok. I to tyle w tym odcinku. Jeśli ktoś woli dłuższą wersję, w której będziemy też zwiedzać kryjówka lupy, no to zapraszam do długiej wersji, do linku w opisie. Dzięki za uwagę i do kolejnego.